Hejka kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zapraszam was na vloga. <laughs> Jestem właśnie w Warszawie z moim chłopakiem, u siostry mojego chłopaka właśnie. E, I co? Pada deszcz, a my właśnie idziemy na włosy. Idę robić pielęgnację włosów do salonu Hermate na Powiślu. Idziemy właśnie na tramwaj i pada deszcz i Kacpi się wrócił po parasol. E, więc no ja już jestem tak prawie cała mokra i aparat jest też cały mokry, więc masakra. Dobrze kochani, a więc e, czekamy teraz na autobus. Wyszliśmy z tramwaju, jedziemy mm, obok centrum Kopernika i tam jest ten salon. I teraz już przestał padać deszcz, już nie pada deszcz, ale przed chwilą padał. Będzie widać, tak? A więc jestem po włoskach i tak to wygląda. Ładnie wyglądam? Super, dziękuję. No i co? Miałam robioną jakąś pielęgnację, nie mam żadnego pojęcia, jak się nazywa ta pielęgnacja. Może się dowiem i wtedy wam <laughs> powiem. Ale to była ogólnie jakaś pielęgnacja na to, żeby mi się tak włosy nie puszyły. Tak mi się wydaje. No. No i mam jeszcze wymodelowane, więc no. Teraz idziemy sobie coś chyba zjeść. Która ma jest godzina?
dwunasta jedenaście.
Dobrze, jest dwunasta jedenaście. Jeszcze nie jestem aż tak głodna, więc sobie może znajdziemy coś. Tutaj niedaleko jest elektrownia po Wiśle, więc może sobie tam wstąpimy. Ja bym pojechała na zakupy. Dobrze, a więc yy, moja opinia. Włosy mi się zaczynają prostować, co mi się nie podoba. Trochę słabo, bo już są prawie proste, a dopiero co wyszłam. I musimy się wrócić po parasolkę, bo ją tam zostawiliśmy. Też nie czuję, żeby były za bardzo odżywione, więc nie wiem, czego to jest kwestia. Czy to moja wina, moich włosów, czy wykonania, ale są takie, takie jak były.
Czekaj.
Nie no, ja tak nie mogę, bo ja mam trudne nazwy, więc ja ci nie powiem.
Dobrze, no to jesteśmy sobie w restauracji i ja zamówiłam sobie makaronik. Mm, nawet nie wiem z czym. A Kaspi zamówił sobie pizzę. I patrzcie, moje włosy już są proste. Ale dobra, nieważne. W każdym bądź razie. Zaraz wam Kasper powie, co zamówił.
Ja pokażę, tylko ja nie powiem, bo to jest zbyt trudna nazwa.
Dobra, to ja, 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 ja to przeczytam. Ja to przeczytam.
Dawaj. Mm.
Pokażemy wam, jak przyjdzie. Dobrze, to jest pizza Kaspra. Potężna. A to jest moje cannelloni. Dobrze. Super. A więc moje jest bardzo dobre. Bardzo wam polecam. A teraz Kacper. Moje jest takie piękne. Dobra?
Mhm.
<laughs> To super. Dobra, więc zjedliśmy. Ja zapłaciłam za Kacpra. Mm, a potem idziemy na deserek. W to samo miejsce. W sensie obok. No, jak ci smakowało? Było dobre?
Przepyszne.
Tak?
Tak.
Coś więcej czy tyle?
Bardzo dobre.
Bardzo dobre. Ta restauracja nazywała się jakaś to Dziurka od Klucza.
Dziurka od klucza.
I naprawdę bardzo dobre było. Ja miałam, to się nazywało cannelloni. I to były jakby takie rurki z makaronu. I w środku było, nie wiem, chyba nadzienie z ze szpinaku i z ricotty, mi się wydaje. No to było dużo sera. I były też na to orzeszki i cytryna, skórka z cytryny. I naprawdę było bardzo dobre.
Ja miałem pizzkę z salami, a z pomidorkami truskawkowymi. Był tam...
Malinowy, truskawkowymi.
Nie, truskawkowymi, tak.
Serio? Są takie pomidory? Truskawkowe?
Tak było w menu. Z mozzarellą i z sosem pomidorowym. I jeszcze był jakiś inny ser, którego nazwy nie pamiętam. I miód z chili.
Ja zjadłam brzeg od Kacpra i był całkiem dobry. <laughs>
Dużo szczypioru takiego niepociętego.
To nie był szczypior.
Był szczypior.
No dobra, przepraszam. Dobra, to był szczypior.
No bo... Bo negujesz moje odpowiedzi.
No bo to, no bo to wygląda jak dymka.
<laughs> To był szczypior. A nie wiem, gdzie teraz idziemy w ogóle. Chodźmy tu, bo tu jest cień.
Ja też nie wiem. No dobra. I ogólnie jak jeśli ktoś będzie w Warszawie i chcecie sobie gdzieś zjeść i macie możliwość jedzenia na Mokotowie, bo to jest na Mokotowie, to bardzo polecamy. Tam jest jeszcze dużo innych restauracji. I tak jak mówiłam, idziemy w to samo miejsce potem zjeść deser. Także to na tyle. Póki co. Idziemy się teraz przejść, bo jesteśmy najedzeni i w ogóle. I za bardzo nie ma tutaj co robić.
Więc idziemy na spacer. A więc to jest mój outfit dzisiejszy.
Skąd spódniczka?
Sinsaya. Te mamy butki, które dostałam ze współpracy.
Aha, no.
Mamy spódniczkę, taką długą, spódnicę midi. Top mamy z H and M-u i torebka Longchamp. I taki oto mój outfit.
Skąd biżuteria?
Aha, dostałam, <laughs> tutaj dostałam od Kacpra.
Musisz podejść, musisz podejść.
E, to jest Shein i więcej nie mam. A kolczyki są z H and M-u. A okulary są nie wiem skąd. Chyba też z H and M-u kiedyś je kupiłam. I tak się wszystko prezentuje, uwaga.
Dobra, ile kosztowało twoje danie?
<laughs> No to tak, moje danie kosztowało trzydzieści dziewięć złotych i uważam, że było godne swojej ceny, bo było bardzo dobre. Było bardzo dobre. <laughs>
Tak, moje danie też było godne swojej ceny.
Tak?
No tak.
No. Dobra pizza była, dobry brzeg, bo spróbowałam brzegu.
Właśnie to nie spróbowałeś całej, całej pizzy.
No bo ja się bałam, bo ona będzie, że ona będzie ostra, bo mówię, że ma być ostra.
A i pizza trzydzieści jeden złotych.
trzydzieści siedem.
trzydzieści, wiedziałem.
O, myślałam, że trzydzieści jeden.
Pan barber się na nas patrzy, spogląda spod byka.
Pan właśnie, pan, pan barber się na nas patrzy, bo tutaj jest barbershop. No i co? Jak będziemy na deserku, albo będzie coś ciekawego do pokazania, to wam pokażę, ale póki co siedzimy.
Mam tutaj serniczek pistacjowy.
Dokładnie, a patrzcie, jaką ja mam pyszną truskawkę. <laughs> Dobra, więc będziemy jeść i wam powiemy, czy jest dobre. Dobra, tylko jeszcze najpierw zrobimy zdjęcia dla mamy od Kacpra. <laughs> A więc to jest moja truskawka i ona jest przepyszna. Patrzcie to, mamy mus z truskawek. A tutaj jest biała czekolada pod tym. I jakaś śmietanka. I truskawki. I jakiś taki biszkopcik zielony. Takie pyszne. Twoje dobre.
Dobra.
Dobrze, a więc zjedliśmy. W sensie Kacper jeszcze nie zjadł, bo nie umie już. A ja zjadłam całe, bo było mega dobre. I co? Będziemy teraz wracać do domku, już nic więcej nie robimy dzisiaj, <laughs> więc odezwę się do Was jutro najprawdopodobniej. Jak może będziemy coś robić. Cześć kochani, to znowu my. Mm, czekaj, muszę się cofnąć.
Dzisiaj, dzisiaj na trochę inny.
A musisz się tutaj patrzeć. E, wróciliśmy e, i jesteśmy już w domu. I co kupiliśmy? Byliśmy na targu i kupiliśmy borówki. E, byliśmy też w Hebe i ja sobie kupiłam błyszczyk. Taki mam go na sobie. A mamie kupiłam róż, bo mnie prosiła, więc ją kupiłam. A ty co kupiłeś?
Borówki.
I żel do twarzy sobie kupiłeś.
A.
Teraz jemy poki. Nie powiedzieliśmy jeszcze o naszych deserkach.
Nie, coś, jest jakieś kier...
Więc mój deserek kosztował dwadzieścia pięć złotych.
No i mój chyba też.
No i Kaspra też. Mój deserek był przepyszny, bo był słodki taki w środku, ale miał truskawki, przez co był taki lekko kwaśny. Mm, ta galaretka też była taka kwaśna, ale miał to też białą czekoladę, w środku był też biszkopt, więc według mnie było super. A od Kacpra było dość słodkie, bo próbowałam i tak szczerze to było bardzo słodkie.
Dzisiaj było pyszne, tylko że brakowało jakiegoś czegoś fresh.
I w ogóle wiem, co zrobię. Zrobię test picia. E, kupiłam w Biedronce, bo był jakiś chyba tydzień azjatycki czy coś takiego.
Nie wiem, ale były jakieś azjatyckie rzeczy. Kupiłam sobie takie picie. To jest jakby chyba mogu mogu, ale podróba. Zobaczymy, to jest o smaku liczi. Jeszcze były inne smaki, ale to jest różowe i ładne. I to jest z jakiejś firmy Bonko. Tak pachnie. Pachnie bardzo chemicznie. Nie jest takie złe. Dziwne. Ale mogu mogu jest lepsze o wiele. To możecie teraz kupić w Biedronce, ale smakuje trochę jak mydło.
No jest git, jak jest zimne.
No, to pewnie ciepło nie będzie dobre. Aha, i jutro mieliśmy zamiar iść do Centrum Nauki Kopernika. Ale wspomnieliśmy, że istnieje coś takiego jak bilety chyba. <laughs> I wszystko jest już wykupione. Więc jutro idziemy chyba tylko do Złotych Tarasów. A tak wyglądają moje włosy. Są już prawie proste, ale są nawet ładne, bo są takie lejące się i są mięciutkie. Aha, i dodałam nowe zdjęcie na Instagrama, więc możecie wpadać. Ja wam tutaj podam moją nazwę i oczywiście w opisie też są wszystkie linki do moich social mediów. Witajcie kochani, to my. Witamy Was kolejnego dnia. Dzisiaj idziemy do muzeum, a dokładnie do dwóch. E, mieliśmy iść do Kopernika, ale nie było już biletów, bo zapomnieliśmy, że trzeba zabukować wcześniej bilety. I idziemy do Muzeum Sztuki Nowoczesnej i do Muzeum Geologicznego, chyba tak. I idziemy jeszcze na zakupy, więc wszystko Wam dzisiaj pokażę, co będę kupować, jeśli coś w ogóle kupię. No i dzisiaj o dwudziestej mamy pociąg z powrotem do domku. Fajnie?
Fajnie.
Super. Także tak to pięknie wygląda. Tam jest Kopernik, do którego chcieliśmy iść, ale niestety, tak jak wam powiedziałam, nie kupiliśmy biletów na czas. Wyszliśmy z tego czegoś i jedziemy gdzie indziej, bo to było nudne. Ja myślałam, że to będzie taka, wiecie, jakaś taka wystawa, jakieś, wiecie, rzeźby, jakieś obrazy i w ogóle. A to był jakby taki film puszczony. No, także, no nie wiem, są ciekawsze rzeczy do roboty w Warszawie. Tak mi się wydaje. Więc teraz jedziemy gdzie indziej. Stary na wakacjach w Warszawie, w stolicy. My już po zakupkach. Kacper kupił sobie kąpielówki, tak? A ja kupiłam sobie sukienkę i jeszcze koszulkę. Nawet tanie były, bo sukienka kosztowała czterdzieści pięć złotych, a koszulka dwadzieścia pięć, więc jest okej. A teraz idziemy sobie coś zjeść i no, pokażemy wam jakie jedzonko. No jeszcze byliśmy w Burger Kingu na nuggetsach, bo byłam tak głodna, że myślałam, że tam zejdę, także no.
Dobrze, a więc my już zjedliśmy i było bardzo dobre, ale była bardzo duża porcja, przynajmniej dla mnie. Dobre, najadłam się, Kacpi chyba też. E, no właśnie, <laughs> Kacpi jeszcze musiała zjeść połowę moich tych, e, jak to się nazywa, skrzydełek.
Chciałem zjeść pół twojej porcji. Skrzydełek.
E, ja miałam mega dobre frytki, bardzo mi smakowały i tak naprawdę jakbym miała same te frytki, to bym się też najadła, bo było ich bardzo dużo. E, a Kacpi miał burgera, nie wiem z czym, z czym miałeś burgera.
Z sosem barbecue.
Okej, i on był dobry, bo też go spróbowałam. I jeszcze było iced tea i też było bardzo, bardzo dobre. Mój zestaw kosztował dwadzieścia trzy złote plus lemoniada, znaczy ta iced tea kosztowała dwanaście złotych.
dwadzieścia trzy złote. Mój burgerek też dwadzieścia trzy złote i myślę, że cena jak najbardziej słuszna.
No, tanie nawet było.
Świetna, świetna ten stosunek ceny do jakości.
Dokładnie. Nie, bardzo dobre było, naprawdę.
I nie było lunchy, to najgorsze. Bo lunche kosztują dwadzieścia siedem i są mega ogromne, ale już ich nie było, jak byliśmy o piętnastej.
No, także nie było lunchów, ale i tak zapłaciliśmy mało jak na takie porcje, więc bardzo spoko. Ogólnie polecamy, to jest restauracja, nazywa się Kura. Więc jeśli jesteście w Warszawie i chcecie zjeść sobie jakieś kanapki, burgery albo e, skrzydełka, to to jest fajna restauracja. I teraz idziemy do sklepu kupić jakąś wodę albo coś do picia, bo jest strasznie gorąco. Zasiedliśmy sobie teraz um, w takim parku. No to park nie jest, ale no, nieważne. E, zjedliśmy sobie i było bardzo, bardzo dobre, to już wam mówiłam. No i mieliśmy teraz iść do kolejnego muzeum mm, geologicznego, ale niestety <laughs> okazało się, że zamyka się za niedługo, więc tam nie idziemy, bo nie zdążymy po prostu tego wszystkiego obejrzeć, no i tak bez sensu po prostu w takim, wiecie, pośpiechu. Także sprawdzamy sobie jeszcze jakieś inne muzea. Buty Converse Polska we współpracy z Kurier. Spodenki um, Smoke Story Group Girls, S S G, tutaj macie takie piękne logo. Super na lato, mają tutaj takie wiązanie w talii, więc wszystkim będą dobre. E, topik Bershka, taki o. <laughs> I torba Longchamp. I to tyle, tak wygląda mój outfit.
I biżuteria, biżuteria od kogo?
Aha, biżuteria. E, od <laughs> Kacpra dostałam.
Ładna.
A to jest, e, podlinkuję wam i napiszę wam tutaj nazwę. Więc tak to wygląda, taki jest mój outfit.
E, nie idziemy do żadnego muzeum, ale jesteśmy sobie w takim ogrodzie, w takim parku w sumie. Kacper chyba chce się pokręcić, ale może nie. Dobra, więc muszę pokręcić Kacpra. Nie chcę, żeby mi piasek do butów wleciał. A to jest nagrzane.
Zabawa.
Ja prawdopodobnie idę teraz zrobić jakieś zdjęcia na Instagrama. Chociaż wyglądam jak, jak, jak żul dzisiaj troszkę. Ale dobra, zobaczymy. Tutaj mamie, że kupowaliśmy bilety z mamą, a nie, że ja sama, że mnie weszło na idiotę, proszę. Nie wróciliśmy do domu, ponieważ kupiłam bilet na wczoraj i musieliśmy kupić przed chwilą nowy bilet yy, na piątą rano. Także super. Ale kochani, idziemy teraz odebrać paczkę z Too Good To Go do Costy. Zaraz wam pokażemy, co dostaliśmy. Dobrze, a więc Kasper <laughs> zrobi wam opening paczki z Too Good To Go.
Moglibyśmy jej nie mieć, ale...
Ale słuchajcie, no i są jednak plusy tego, że kupiłam sobie bilet.
Dobra, mamy tutaj
Rurę.
rura.
Kolejna rzecz.
Croissant, croissant.
No croissant.
Croissant.
Ale taki zwykły czy z czymś, jak myślisz?
Myślę, że z czekoladą.
Kosztowała ona trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, co nie? Co to jest?
Jogurt z musem czekoladowym musli i nasionami chia.
Potem mamy brownie.
Brownie.
Brownie. Kanapeczkę. Oby to była kanapeczka.
No, zjesz sobie kanapeczkę. Jest to i kanapeczka. Kasper będzie sobie jeść teraz kanapeczkę. Tyle, co nie? Już więcej nic nie ma.
Tyle.
E, jak oceniasz paczkę?
Zajebiście na dziesięć. To jest najfajniejsze, bo jest bardzo fajny słoiczek.
Dobra, więc to by było właśnie na tyle z naszej paczki i mamy już nowe bilety, nawet wam pokażę, że je kupiłam. Nowe bilety na piątą rano, ja nie wiem jak ja wstanę, no ale masakra, serio. No odwaliłam troszkę, no ale no nieważne. Ludzie uczą się na błędach, także zobaczymy. A ja teraz sobie coś zjem. Zjem sobie rurkę z kremem. Także dobranoc kochani, widzimy się jutro, jak będziemy jechać do domu. Wstaliśmy. Jest godzina, która jest godzina?
Za sześć.
Jest za wcześnie. Dokładnie też tak sądzę. Jest godzina czwarta piętnaście. Nie widać. Teraz widać. Ja już nigdy więcej w życiu nie kupię biletu na pociąg. Jakiegokolwiek chyba biletu nigdy już nie kupię. Masakra. Przynajmniej będziemy w domu szybko, bo o ósmej. Najgorsze jest to, że jest czwarta. Po prostu nic nie jest otwarte. Nie możemy sobie <laughs> kupić nic na śniadanie. Jesteśmy za bardzo leniwi, żeby umyć miskę na płatki. O piątej pięć mamy tramwaj, a o piątej trzydzieści pięć mamy pociąg.
Jest dość chłodno. A ja mam krótkie spodenki, bo nie miałam innych. Jeszcze są chmury, więc nie zobaczymy wschodu słońca. Przykra sprawa. Wracamy do domu w końcu. Ja już się po prostu no nie mogę doczekać. Za dwa dni jadę na obóz taneczny. No lipa trochę, bo mam strasznie mało czasu na ogarnięcie wszystkiego, na zmontowanie tych filmów i w ogóle, więc nie wiem w ogóle, kiedy wy zobaczycie ten film. Piąta szesnaście i jesteśmy w Maku.
siedemnaście na wynos. Zobaczmy, co się kryje pod kopułą.
Jest to McMuffin z jajkiem, serem, rukolą, pomidorem, personalizowany. Pewnie bardzo pyszny. Tak wygląda, no bardzo, bardzo tasty.
A ja mam zwykły z wołowinką, z jajem. Jeszcze lepszy.
No. Nie, mój dużo lepszy. Tak właśnie wygląda.
Smacznego.
Siedzimy w pociągu, mamy jakiś taki stary P R L-owski wagon. Przedział, jest pusto, nikogo nie ma póki co. Jest to pociąg... Jak on powiedziała? Pędzący? <laughs>
Dalekopędny.
Do, nie, <laughs> nie. Powiedziała nie tak, określiła to jakoś.
No, szybki.
Pośpieszny. To jest pociąg po... O Jezus, to jest pociąg pośpieszny. O Boże, aż chcę być po prostu w domu. Jesteśmy w Katowicach. W końcu jest godzina, nie wiem która, ale nam się trochę opóźnił pociąg i byliśmy później, także teraz idziemy na późniejszego busa, ale jesteśmy przynajmniej już blisko domu i to jest najważniejsze. Kupiłam sobie strawberry acai i jest bardzo dobre. Także kochani, odezwę się do was w domu, jak już będę w domu, i was pożegnam i zakończę naszego pięknego warszawskiego vloga. A teraz idziemy na busa. Hejka kochani, ja już w domu, a tak dokładnie to nagrywam to chyba jakieś e, dobre dwa <laughs> tygodnie po naszej wycieczce e, do Warszawy, tak mi się wydaje. Właśnie skończyłam montować ten filmik, który oglądacie i zobaczyłam, że nigdy tak naprawdę nie nagrałam końcówki do tego filmu, a wypadałoby to zrobić. Także tak wyglądał nasz wyjazd do Warszawy parudniowy. E, mam nadzieję, że nasze recenzje jedzenia e, <laughs> były całkiem przydatne i że jak następnym razem będziecie na przykład w Warszawie, e, to będziecie mogli pójść do jakiejś fajnej restauracji. Także mam nadzieję, że jeśli pójdziecie do jakiejś restauracji z naszego polecenia, to będzie Wam smakować. Ja Wam w ogóle nie mówiłam, jak to się stało, że ja kupiłam tu ten bilet, więc to było <laughs> tak, że idziemy sobie już na dworzec, spakowani, wszystko spoko. Ja w ogóle zamówiłam bilety przez internet i parę razy jakby się pytałam Kacpra, kiedy wracamy i w ogóle było takie trochę zamieszanie, bo początkowo właśnie chcieliśmy wracać wieczorem dwudziestego siódmego, czyli pojechać tylko na dwa dni, bo jeszcze byliśmy jeden dzień E, tam wcześniej, ale tego dnia nie nagrywałam. I początkowo mieliśmy jechać tylko na dwa dni i mieliśmy właśnie iść do tego fryzjera, pójść sobie coś zjeść, na zakupy i pojechać do domu, ale nie było biletów na późniejsze pociągi tego dnia. No a koniecznie chcieliśmy późno pojechać, żeby po prostu mieć całe, cały taki jeden pełny dzień w Warszawie. No i stwierdziliśmy, że pojedziemy w takim razie dwudziestego ósmego wieczorem, czyli będziemy tam już te trzy dni. No i już pod koniec dnia właśnie tacy spakowani, w ogóle już idziemy na ten pociąg, pociąg przyjechał, wchodzimy, idziemy do dobrego wagonu, na dobre miejsca, no i siedziała pani na moim siedzeniu. No i ja mówię, że przepraszam bardzo, ale to jest moje siedzenie, ja tutaj siedzę e, i czy mogła pani sprawdzić po prostu, czy nie usiadła w pani, nie wiem, w złym wagonie, albo czy nie siedzi pani na złym miejscu. No ona mi pokazuje bilet, no i mówi, że to jest jej siedzenie, że to jest wagon czwarty i trzydzieste piąte, czy tam trzydzieste siódme, już nie pamiętam, siedzenie. No ja się patrzę, wchodzę na, no, na bilet po prostu, ten cyfrowy, patrzę, no i wszystko się zgadza, jest identycznie, ten sam pociąg, ta sama godzina, e, wszystko, nie? Ten sam wagon, jakieś tam przedziały, nie przedziały w ogóle, no wiecie, te wszystkie po prostu jakieś numery pociągów, numery wagonów, yy, siedzeń, wszystko, ale to wszystko się zgadzało, było takie same. I przez chwilę po prostu tak stoję nad tym i się patrzę i Kasper też tak samo po prostu siedział na tym telefonie i się patrzył i tak nie wiedzieliśmy za bardzo, o co chodzi. I dopiero potem Kasper do mnie takie, czy ja nie kupiłam biletu na dzień wcześniej, bo się pyta, który dzisiaj jest. No i okazało się, że kupiłam na dwudziestego siódmego, a nie na dwudziestego ósmego. No i wyszliśmy szybko z pociągu, stał jeszcze konduktor i się pytamy, czy my byśmy mogli jakoś szybko przebukować ten bilet, po prostu, żeby teraz pojechać do tego domu. E, czy da się to jakoś zmienić, albo nie wiem, dopłacić coś, czy coś takiego, ale powiedział, że nie, że pociąg jest cały pełny, zapełniony, nie ma ani jednego miejsca już wolnego. Także no musieliśmy zostać. No i poszliśmy kupić nowy bilet na piątą trzydzieści pięć, chyba tak. I no, no to było ciężkie wstawanie. No, także ja już stwierdziłam, że nigdy nie kupię biletu. Czy to na pociąg, czy nie wiem, powiedzmy na lot jakiś, po prostu, no, nie ma opcji. Tak to się jakoś podziało, no ale na szczęście wróciliśmy do domu w miarę szybko, ale w pociągu tym starym było tak gorąco, tak ciepło. Tylko odliczałam, aż będziemy w tych Katowicach, jeszcze było jakieś opóźnienie. No już było fest ciężko. To by było na tyle. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Dajcie koniecznie znać, czy chcecie więcej vlogów z takich podróży i w ogóle. Jak to oglądacie, to prawdopodobnie jestem w Londynie i nagrywam dla Was właśnie vlogi z Londynu, taki tygodniowy vlog z Londynu. Także wyczekujcie go na kanale. Więc to by było na tyle. Życzę Wam miłego dnia albo miłego wieczoru, zależy kiedy to oglądacie. Wpadajcie na moje wszystkie social media, wszystko macie tutaj w opisie. No i co? Do następnego odcinka. Mua!